Gdy szef wymaga trzydziestu lat doświadczenia od osoby do dwudziestego piątego roku życia, cel wypracować emeryturę, stawka dwa musy tygodniowo, jeden kulkolant w miesiącu. Jak się uśmiechnął! Nie, nie dmuchujemy, nie dmuchujemy, Boże, nie dmuchamy. Maluję paznokcie czerwonym kolorem, bo matka myśli, że dzięki temu jej ręka wygląda elegancko. Ja cię kręcę. Jak on jest skupiony, ej. Voila, elegancka. Elegancką to jej fakturę za kul kulkolant wystawię. Jaki on jest fajny. Smaruję ręce i ręce kremem, jakby miał jej coś pomóc.
<laughs> Kremem.
<laughs> Pomaga, smarujcie. Albo przynajmniej, przynajmniej oliwcie sobie skórki. Jakie on miny robi. Myślę, że powinienem podnieść stawkę. Kurde, mega faj-, mega sympatyczne to było, nie? Kurde, powiem wam. Fajnie, że tradycyjnymi lakierami, nie? A nie jakieś tam hybrydy ten. Fajny, bardzo sympatyczny TikTok.